Kochani, dzisiaj spotkaliśmy się z panią Iwoną Łodo, która reprezentuje Polski Związek Pszczelarski, oraz z panem Kazimierzem, który reprezentuje Świętokrzyski Związek Pszczelarski, aby porozmawiać o Expo2Bee 2026.
Szanowni Państwo, Polski Związek Pszczelarski jak najbardziej bierze udział w tym przedsięwzięciu. Zapraszamy Was już 11 i 12 kwietnia 2026 roku na teren Targów Kielce. Odbędą się tutaj wspaniałe wydarzenia Expo2Bee, wydanie drugie. Będą wspaniałe stoiska pszczelarskie, stoiska miodowe, wykłady, warsztaty. Czekamy tu na Was.
Mamy nadzieję, że pszczelarze i osoby zainteresowane pszczelarstwem odwiedzą nas, jak również będą mogły skorzystać z konferencji weterynaryjnej, która odbędzie się dzień poprzedzający targi, czyli 10 kwietnia.
Serdecznie Państwa zapraszamy do udziału i skorzystania z wystaw sprzętów oraz konferencji, wykładów, prelekcji, licznych warsztatów dla dzieci. Serdecznie zapraszamy, nie może Was zabraknąć.